Dzień dobry Państwu. Chciałbym Państwu dzisiaj pokazać, jak wygląda korespondencja. Proszę, oto są skrzynki pocztowe w Stanach Zjednoczonych.
Spam.
My posiadamy szczęśliwie skrzynkę pocztową, a gdzieś tutaj, powiedzmy w tym rejonie. Już nie będziemy wnikali w numer mieszkania, ale proszę Państwa, zaraz wyciągniemy komplet tego, co przyszło do ludzi, którzy tu mieszkali, zanim myśmy tu mieszkali. No i teraz, proszę Państwa, dokonamy uprzejmie. Tu mamy taki wysokiej klasy stolik, na którym to wysokiej klasy stoliku dokonamy uprzejmie przeglądu. Proszę bardzo, wszystkiego, co dostaliśmy.
Oczywiście gift card jak zawsze. Ty, do Mariny.
Po pierwsze gift card do Marina Pet Hospital. Jakby ktoś chciał, to 10% off pet supplies.
Zamawianie żarcia.
Proszę bardzo, zamawianie jedzenia, wysokiej klasy zamawianie jedzenia. Płonę.
To jest konkretne nazwisko.
Tu mamy, proszę bardzo, do kogoś konkretnego jakiś spamik. To nie będziemy pokazywali.
I tej osoby jest tutaj sporo. To jest cały czas Ryan.
I on tu mieszkał dużo, pan Ryan.
Ryan, Ryan, Ryan.
Tak, pan Ryan dostaje dużo maili. To też jest pan Ryan?
Visa. Nie.
Co to jest?
Nie, sorry, HSA.
HSA cokolwiek, to jest pan Ryan, dobrze.
Znowu Ryan.
Pan Ryan nie przekierował skrzynki. Zaraz Państwu wytłumaczymy, o co chodzi z przekierowaniem skrzynki. Znowu pan Ryan.
Ryan.
Pan Ryan musiał mieszkać tutaj wystarczająco długo i dawno, żeby nie odebrać.
Ryan. Nie Ryan.
Tenant, proszę bardzo. Tu mamy jakiś spamming. Tenant. Tak, tu widzicie nasz adres doskonale.
Znowu Ryan, to samo.
Tak.
O, tu jest spam.
I tu znowu spamik.
San Francisco.
San Francisco Neighbor, proszę Państwa.
Znowu.
Tu mamy znowu San Francisco Neighbor, znowu spam, proszę Państwa.
Znowu spam.
I tu znowu spam.
To jakaś pani, która wcześniej mieszkała.
Tutaj jest jakiejś miłej pani.
Kurna, ale tego spamu z San Francisco, z AT&T jest. Raz, dwa, trzy, cztery.
No proszę Państwa, i uwaga, AT&T spamuje.
Kolejne jeszcze dwa.
O, $100 reward card.
Kolejne dwa spamy z AT&T.
I znowu AT&T, proszę Państwa, San Francisco Neighbor.
Ryan. Spam San Francisco Neighbor.
Znowu spam San Francisco Neighbor, jak Państwo widzicie.
I Ryan.
I Ryan. No i teraz tak, tu mamy listy do byłego lokatora. Zastanawiamy się, co z nimi zrobić. 1.8. Czyli to są listy, proszę Państwa, tutaj ze stycznia jeszcze w tej skrzyneczce.
To są stycznia.
Ale opowiadając o mailach, nie sposób powiedzieć jeszcze o jednej rzeczy. Mianowicie, proszę Państwa, Amerykanie mają taki dziwny zwyczaj należenia do klubów. I następnym razem, jak będę miał okazję, opowiem Państwu o tym, o co chodzi w tych należeniu do klubów.